Aha, nie ma w ogóle. Gdzie jest ten? Gdzie jest Piotr?
Piotr?
Halo.
Nie wiem, gdzie wszyscy poznikali.
Piotr.
Może im komputery powybuchały.
Nie no, czekaj, Piotr, zobaczę.
Bo to jest taka profesjonalna gra komputerowa.
A, no może wybuchały. Z tego co widzę, to chyba tak, wiesz?
Dzwoni papuga. A, by może...
Kurde, zmiana
No i co, przejebane. Tra, la, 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 no i chuj nam w dupę tra.
A?
Nie pierdol się z tą minigrą.
Chodzimy razem?
No, cześć. Jesteś impostorem?
Chodzimy razem? Nie, jestem tylko psem obronnym.
Albo, że jaki bas słyszę u ciebie i no jak mówisz coś, oła. O, <laughs> Plaguś. Plaguś dołączył. Ciekawe, co się może stać. Memoż Plaguś dołączył.
Ej, mogę być twoim psem obronnym? Mogę być twoim psem obronnym?
Co?
Chcę być twoim psem obronnym.
Ja gówna słyszę teraz tego, co ty mówisz, naprawdę.
Dzisiaj. Chcę być twoim psem obronnym.
Ja ciebie nie rozumiem, co ty do mnie mówisz.
Chcę być twoim psem obronnym. Zrozumiał?
Ja się zastanawiam, czy to mikrofon się spalił, czy co, bo ja słyszę same pierdzenie, ale dobra.
<laughs> No to fajnie.
Słyszę, jakbyś pierdział do mikrofonu, a nie mówił. Cześć.
Fajnie.
Sweet, sweet home Alabama.
Ej, ale...
O kurde.
Tak.
Po co?
To Oskar, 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 to
Czemu?
A skąd te podejrzenia?
Oskar, to Oskar, to Oskar.
Na co Przypadkowo przycisnąłem przycisk.
Wymyśliłem. Tak, o, no, przypadkowa.
To ja głosuję na skipa. <laughs>
A ja głosuję
Nie,
Ja myślę, że to
na
ale
Oskar.
ciebie.
skipa.
Ok, czemu?
Ja myślę, że to Oskar. To Oskar jest.
To Oskar, to Oskar.
100%.
To Oskar.
Tak, to Oskar.
To Oskar, to Oskar.
Wiem, że żartujesz.
Smugórkiem.
No, na pewno coś zaraz przekonamy.
Daj skipa.
Wiesz, co ci powiem?
Ty, ej, jedna osoba została. Jedna osoba została. Kto to nie zagłosował? A, no, ktoś zagłosował.
Miłosz, ja się... Piotr i Miłosz! <laughs> Piotr, Miłosz! <laughs>
To coś powiedział.
Dlaczego?
Który pierwszy?
Powiedział.
Miłosz. Aha, to już skończyłem.
Zabiję ciebie, tu, tu, tu. Angaziutę, Angaziutę, cześć.
Hejka.
Mogę za tobą chodzić? Bo już skończyłem taski.
Pierwszy tu byłem. No, o, ja też skończyłem. Właśnie teraz.
To chodź postoimy. Chodź postoimy.
To chodź. No nie, ja nie będę z tobą. Idę za nim. Idę za pierogiem.
Ja idę za tobą.
Hejka, nic ci nie zrobię. Nic ci nie zrobię.
Leć w końcu zabijać.
Ej, ej, bo to Miłosz był. To był Miłosz. To Miłosz.
To Miłosz.
Miłosz był.
To był Miłosz?
Ja podejrzewam też Miłosza. Miłosz się kręcił za tym, za pierogiem i za mną na początku.
No
właśnie.
Za pierogiem.
To Miłosz według mnie.
Karty jesteś zrąbany?
Ufam wam, I guess.
To tajemniczy podeszł do
Nie, ty przecież walnąłeś obok nas, dosłownie byliśmy.
Nie, bo Miłosz głównie latasz za kimś, a nic nie robisz. Głównie tylko latasz za kimś.
<laughs>
No i tyle było, Miłosz. Niech ktoś odda głos. Ty, zostałeś tylko ty. No Miłosz.
Wiem.
Jaki ładny, czekaj, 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 screena.
No i tyle.
Jaki ładny Void F12. Działa.
O, spadł. Jak mi przykro.
To nie był Miłosz? Ej, to kto to? Ej, to naprawdę był Miłosz. Prison SCP, SCP, nie w ogóle.
Ja przez przypadek włączyłem.
Za chwilę się ta runda skończy. Byłem jedynym guardem.
Ale szybko zaczęli.
Się zrestartowałem.
To nie mili są, co nie?
Na wysokość. O, mój awatar jest zbyt...
Kurwa. Co jest?
O nie. Oto pałkarz.
Ja będę... No cześć. Hej, Peter.
Co? Już, już. Siema, siema, ju, ju.
Miałem iść spać. No cóż.
A, szczerze mówiąc, no, śpiący nie jestem. Dziwne, dziwne. Choć o 21 miałem naprawdę iść spać.
<laughs> Cześć.
No właśnie widać. Ale ty teraz jesteś ze mną tutaj z okazji urodzin, wiesz, ze mną tak spędzasz czas.
Cell doors will open in 30 seconds.
No, mam urodziny. Nie wiem, czy miał 24, ale z okazji urodzin tu jesteś, wiesz.
Ja tobie życzyłem wszystkiego najlepszego. Jak się dowiedziałem, że dzisiaj masz.
Dziękuję.
Czyli dosłownie 3 minuty po tym, jak cię poznałem.
Piotr chyba nie złożył.
Czyli dosłownie po tym, jak 3 minuty cię poznałem.
Tak. Piotr mi chyba nie składał życzeń.
Możesz go zastrzelić.
Co? Mówiłem przecież.
Weź otwórz ogień, weź otwórz ogień, zabijesz się.
Mam.
A, no to super. Zaraz otworzę te drzwi, znaczy zrobi się to automatycznie.
Ej, bo jest czwarty, wow.
Cell doors have been opened.
Cześć.
Hej. Czy to dalej nagrywasz, czy nie?
Siema. Co?
Dalej to nagrywasz?
No.
A, pozdrawiam. Dobra.
Powiem ci tak, ja mam tak i tak za dużo miejsca na dysku i coś z tego zawsze się da ulepić, co nie?
A, dobrze.
No.
Chętnie obejrzę. Chętnie obejrzę też tego osobnika.
Alert! A prisoner is opening the gate.
<laughs>
O kurde.
Mogę, ej, idę z tobą.
Czy to jest grzmot? Prawdopodobnie.
Idę z tobą.
Nie, ty nie idziesz ze mną.
Ej, chodź. Chodź, będziemy tymi grzecznymi tymi ludźmi. Będziemy na niego czekali.
<laughs> Okej.
Bo robimy taką, wiesz, tak... Dodajemy takiego grzecznego więźnia.
<laughs>
<laughs>
A.
Tyle było.
Aha, no.
Ej, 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 bo działa.
Mili, gdzie ty byłeś?
Wiesz, co może w ogóle jest taką dobrą bronią?
Zobacz, Piotr, mówiłem, trzeba udawać grzecznego więźnia.
Raz strzelisz i nie żyją. Raz trafisz.
Mhm, udawać, no
Ej, bo mam najwięcej
Pewnie 1 na 2
super.
punktów, halo, co jest?
zależy.
A nie, prawie najwięcej, bo pan Grzmot ma najwięcej.
Ale dobra.
Halo.
O, no bo ja dostaję za zabójstwa dużo.
No 1 na 2
A.
Że ja zabijam jak popadnie, to że mam najwięcej
zależy. Jak daleko.
Dobra.
killi w całej grze i...
Nie, jestem sam, nie podoba mi się. Nie mam z kim pogadać. No co teraz? No i smutno mi będzie. Niestety. Cześć. Smutno mi jest.
Hej.
Ktoś wentami uciekł.
Dobrze.
Siema, smutno mi jest. Zostań tu. <laughs>
The cell doors will open in 30 seconds.
Okej.
Nie mam co robić. Niestety. No cóż. Nie. <laughs>
Nie no, spokojnie. Ale tylko tak sobie patrzał, bo wiem, że często coś... O, wow.
<laughs> Haha.
The cell doors have been opened.
Ojej. Cześć.
Oj, oj, oj. Chodź, bo już czuję, że tam będzie problem. Chyba jednak nie będzie takim wielkim problemem.
Zero.
O.
Już nie, no już ten...
Nie wiem co, ale tak.
Spokojnie, już cicho będę, cicho, tak, idź stąd.
Cześć.
Wow, dobra. Cześć. Starszy
O, rewolwer.
O, ale rewolwer ma.
Brzmi jak rewolwer.
Może.
Jest tu ktoś. Halo? O, cześć.
The cell doors will open in 30 seconds.
Ej.
Czemu tam to jest otwarte?
To znaczy, że dwóch spierdoliło.
Jestem upośledzony.
Dobra, chociaż jeden.
Ej, bo jestem upośledzony.
Co?
Strzelałem do takim, wiesz, tak po takim jednym strzale, co nie? Do tajemniczego.
No.
Nie zabierało mi damage'a.
No.
Kliknąłem jeden raz, jednym pociskiem, zabrał mi cały pasek naraz i umarłem.
Nie, to ja do ciebie podeszłem i cię znożowałem.
A.
Nie, spokojnie, tylko cię znożowałem.
A, dobra, myślałem, że gra działa. Tylko że z inną postacią trochę.
Kurwa. Wszyscy w tym samym.
Dobra, plan jest taki, żeby używać tego torcza, który wskazuje, jaką mam rolę. Oprócz czerwonego, jeszcze nie będę czerwonego.
Jak?
Dobra.
Co się stało?
Co kurwa?
No,
Dobre pytanie.
Czemu mapa everyone umarli?
dostałem rakietnicę.
Ja nawet nie chcę pytać, jak to się
Dostałem
<laughs> No rakietą
stało.
rakietnicę.
dostaniesz, to nie przeżyjesz, co?
Dostałem rakietnicę.
Ustawiam time limit. O! Uuu, ciekawe. Można teamy zrobić.
Dobra, to ja mogę być.
O, będzie ciekawe.
No to dobra, tak można.
O, i on ma przejebane.
Tylko Piotr będzie sam.
Kurde, znowu w tej samej celi?
Dobra, idę skrócić szybko cierpienie.
Ej, bo kolega mi uciekł.
Mi przykro.
Kurde.
Dobra, czyli cały czas to mam, dobra.
The cell doors have been opened.
No.
Co?
O, bardzo ładnie dziękuję.
Anyway, uciekajmy lepiej.
Jak one zostały otwarte? Co się stało tak wcześnie?
Nie wiem.
To jest.
Cyfry.
Czaszka jest świetna.
Co się stało?
Piotr był sam, co to miało się znaczyć?
Gra działa.
XD. No bo to jest w ostatniej sekundzie prawdopodobnie. Dobra, manual. Co to robi? Aha, nie wiem.
Co to robi właśnie nic.
Dobra.
Możesz dać asignata i ja pójdę do tych.
Jak śmiesz mnie dotykać.
Ja pójdę do tryhardów. Największy tryhard na tym lobby pójdzie do policjantów.
Czemu cały czas sam jestem w celi? Halo, nie podoba mi się.
Czemu mnie zawsze do samej celi dają?
Ej, bo nie mam z kim rozmawiać.
Ej.
Przykro. Kurwa. Halo, nie pal mnie.
The cell doors will open in 30 seconds.
Ok. Kurde, wiesz co mnie już boli? Że ulepić już z godziny, prawie godziny, dokładnie to 51 minut filmu, jakiś 15 albo 20-minutowy film, gdzie się dzieje coś ciekawego, to będzie trudne zadanie.
The cell doors have been opened.
Zgaduję, że 10. Zgaduję, że 10 minut, wiesz? Chyba nie 15.
No 10-15.
20 to już przesada.
To kurwa?
No.
No, bo mówi o filmie. Dobra, chodź do niego.
Znaczy, chyba żebym, wiesz, 2 godziny zrobił, to tam 20 minut albo 15, to 25 to spokojnie wyjdzie.
O, oj. Mam kartę.
Pieniądz.
Kradłem.
Jest to.
Ej, patrz.
O, mam granat.
Ej, patrz, prankujemy ich, zobacz.
Ej, panowie.
Ej, patrz, i to prank, bro.
Mam granat.
Ej, bo mam kartę.
Granat.
Rzucaj go, będziesz musiał go rzucić.
Kartę. Ja też mam kartę.
Tego tryharda będziesz musiał rzucać.
Co to była za rzeź?
Alert! Prisoners opening the gate.
Działa. No cóż. No jak to zawsze u mnie wstawka jest nagrywana po nagrywaniu. Oczywiście na czarnym tle. Miłego życia, trzymaj się, filmu długo nie ma i w sumie rzadko będą. Bo nie mam pomysłu i nie mam kontentu, a tutaj takie tak to jest gówno takie trochę, także dobra, pa. <laughs>